O, właśnie. Taki sweterek nałożyłem. O. Tak to jest właśnie. Dziwne te są kobiety. Ale co zrobisz? No właśnie, odpisała. Bez sensu się kłócić. Normalnie można. Nie musimy być przyjaciółmi. Dla mnie ogółem ja normalnie nagrywam. Wezmę skórę, zdejmę, bo to muszę jeszcze dokumenty. Właśnie to, co kupiłem. No, ja mam sześćdziesiąt pięć lat. <laughs> Śmiechu warte. I se gada co chce. Mnie to nie interesuje. Jej życie to niech sobie układa sobie życie z kim innym, a nie będzie po prostu głupoty gadać. Ja cię nie obrażam, ja was nie obrażam.
To wezmę. Muszę wziąć maskę.
Jak Jacek przyjedzie, to niech zadzwoni do Sławka, żeby
A dobrze, już ty nie gadaj taki głupot, ja teraz nagrywam. Już ta godzina, krótki film właśnie pokazałem. Skórę tą, co kupiłem dzisiaj, założę na spodnie. To będzie pasowało. Właśnie. To ogółem jest pożegnanie. Proszę nie wypisać, wypisywać do mnie. Ja do ciebie już nie będę pisał, bo to jest bez sensu. Taka kłótnia. Nie wiadomo, co ty wymyślasz. Rób sobie po swojemu. Będziesz jutro już w domu, sobie w Grajewie, bo ja tam się ogółem nigdy w życiu się nie wybieram, nie będę się wybierał. Ja kiedyś jeździłem, tam jeziora są, całe to wszystko, byłem młodszy, na wakacje. I to właśnie chcę powiedzieć. Pa, pa.